Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Hej, cześć, witajcie z tej strony TaksiZRT, witajcie w pierwszym odcinku z Agar.io, Agar.io, przepraszam. Słuchajcie, jak zobaczyłem pierwszy raz tą grę, w ogóle ta seria to jest kilka luźnych odcineczków, dopóki po prostu oglądalność nie spadnie do pewnego poziomu. Nagrywamy tą serię, słuchajcie, to jest luźna seria, jeśli chcecie, jeśli będziecie to oglądać, będziemy ją kontynuowali, jeśli nie, no to po prostu pożegnamy się z tą serią, tak jak mówiłem na głosowaniu. Słuchajcie, ta gra wygrała głosowanie na grę, którą teraz będę nagrywał. Na początku, słuchajcie, <clears throat> bo już to jest mój drugi raz w życiu, jak gram w tą grę. Słuchajcie, na początku pierwszego razu, pierwszy raz jak włączyłem tą grę, pomyślałem: wy chore pojeby, w co wy mi kazaliście grać? Ale jak tak sobie pograłem chwileczkę, no to wam powiem, to może być emocjonująca gra. Słuchajcie, postaram się zrobić to najlepiej na YouTubie, nagrać tą serię najlepiej na YouTubie. Oczywiście wątpię, że mi to wyjdzie, ale dlaczego by nie spróbować? Słuchajcie, na początku napiję się troszeczkę. Ach, wasze zdróweczko. No dobra. Słuchajcie, dajemy sobie nick. W ogóle zauważyłem, że w tej grze są takie niki jak na przykład Nazi i bym teraz na przykład śmigał sobie swastyką, ale nie, ja dam sobie załóżmy Poland. Nie, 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 dam sobie taksi. Tak, dam sobie taksi. No i wybieramy region. Pogramy sobie na iście. Tak, gramy na iście. No dobra, słuchajcie, no to startujemy. Lecimy naszą maleczką kuleczką zieloną, niebieską, słuchajcie. W ogóle odcineczki będą takie mniej więcej po 30 minut. Tyle, ile mi się uda, słuchajcie, tyle. Uuu, wy chore pojeby, a cóż to za wielkie kule tutaj. Kule większe niż moje. O, już mnie ktoś tutaj nakarmił troszeczkę. Odcinki będą mniej więcej po 30 minut, no przynajmniej po tyle się postaram. Wiecie, co jest najgorsze? Bo niektórzy odpierdalają takie rzeczy, że strzelają po takimi małymi kulkami, a ja nie wiem, jak to się robi, słuchajcie, i później jest przyps, nie wiem, przyps ostry. Ajajaj, tu trzeba będzie, słuchajcie, trzeba będzie czasem unikać różnych rzeczy i tak dalej. Ja mam nadzieję, że mi się to uda, ale naprawdę za pierwszym razem mi się fajnie grało. W ogóle zjadłem już dwie osoby, nie wiem, czy zauważyliście. Chodzi o to w tej grze, żeby zjadać jak największą liczbę osób i nie być zjedzonym. I tutaj w tym momencie mogłem mieć problem, ale uuu, a la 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 la. No wyszedłem z tego zagrożenia cało, kurde. O, ja cię kręcę, no słuchajcie, niektórzy przeciwnicy. W ogóle w tej grze chodzi o to, żeby stworzyć jak największą kuleczkę, zebrać jak najwięcej punktów tych małych kuleczek, bo te małe kuleczki nas po prostu karmią. No i stajemy się coraz więksi i coraz więksi, słuchajcie, no i chodzi o to, żeby stać się jak największym na serwerze. W ogóle po prawej, ta tabelka po prawej, słuchajcie, to jest...
Właśnie zostałem zjedzony. Słuchajcie, ta tabelka po prawej to jest lista osób, które są po prostu teraz największe. No i jak wiecie i jak się domyślacie, jak jesteś załóżmy największy, no to wiadomo, nic was już nie zje, tak? No, a w tym momencie ja nie jestem największy. Dziwiło mnie zawsze, dlaczego ludzie się, słuchajcie, w ogóle to, co te rozdzielanie się robi po prostu spacją, ale nie wiem, dlaczego ludzie to robią, jak ja jestem jeszcze taki malutki. No moim zdaniem to jest bezsens, bo oni wtedy dużo więcej ryzykują, a wiadomo, im większa kulka, tym ciężej znaleźć na nią przeciwnika, prawda? No, także załóżmy, jak ktoś jest pierwszy na serwerze, to myślę, że gościu może się już nie bać niczego i oby mnie tutaj nie zestrzelił koleżka. Russia mnie goni, słuchajcie, Russia mnie goni. O lala. No myślę, że raczej tutaj... O kur... Co tu się odjebało w ogóle? No, myślę, że na początku tutaj start jest dość prosty, no. To jest w ogóle tak prosta gierka, że to jest masakra. No i sterowanie, słuchajcie, sterowanie też jest proste, bo sterujemy właściwie tylko myszką i latamy sobie. Jeśli strzeli we mnie teraz, to po prostu jest idiotą. Nie strzelił, ma szczęście, nie strzelił. Dobra, no ogólnie to jakieś widzę, że teraz dużo osób tutaj napieprza. Op, hop, hop, ale zjadłem sobie teraz, o kurcze. Będę gruby jak gimper. Nie no, żartujesz, tak? To się nie da. Dobra, zbieramy, zbieramy wszystko, zbieramy wszystkie kuleczki, słuchajcie. Uuu, la, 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 widzę, widzę X. W ogóle proste i fajne są te skiny niektóre do tych tutaj kuleczek, bo jak wiecie, wasze kuleczki mogą mieć naprawdę przeróżne kształty, w zależności od tego, to gdzieś na YouTubie, słuchajcie, można sobie zdobyć, ewentualnie jak zrobię poradnik jakiś, to gwarantuję, że też będziecie to wiedzieli. O, widzieliście? To, co zrobił teraz ten koleżka tutaj. Ulala. Ah! Ależ, ależ, ależ jadę. O nie, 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 nie. Nie umrę, nie umrę. Nie mogę umrzeć. Słuchajcie, jak ja umrę, to będzie już lipa. Dobra, nie umarłem, ale widzieliście, tam zaryzykowałem. Strzeliłem w takie miejsce, że po prostu mogłem część zjeść, ale niestety no. Nie zawsze to wychodzi, naprawdę nie zawsze. Widzieliście, no część zyskałem, ale po chwili mnie zjedli, więc no nie opłacało mi się to jakoś specjalnie. No ale kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. No słuchajcie, taka jest zasada w tej grze. Jeśli zaryzykujesz, postawisz wszystko na jedną kartę, to możesz naprawdę wiele osiągnąć. A tak jak ja sobie tutaj będę latał i zbierał tylko te małe, to zbyt wiele mi to na razie nie da. Okej. O, Apple. Apple jak się teraz wzbogacił. O, spójrzcie, spójrzcie. V-Team.
Uciepanie. Dobra, muszę spieprzać. A, jeszcze wykierowałem, widzieliście to? No musiałem, słuchajcie, użyć się teraz podzielić. Z tego względu, żeby mnie po prostu zaraz zjedli. Kurde, no dużo jest tutaj, naprawdę jest dużo tych dużych już. Kurczę, nie wiem, albo na pechowy serwer jakiś trafiłem, albo coś, no. Cóż, no zdarza się. O! Rosnę w siłę, żeby mnie tylko chłopaki nie zjedli teraz. Nie strzelaj, nie strzelaj do mnie! Nie strzelaj! O, strzelił, ale idiota! Ale... Widzieliście to, no strzelił, chciał już mnie dochwycić, już myślał, a zjem sobie go, a tu patrzcie, no niestety, no. Wszystko ma swoje wady, zalety, jak to mówią, nie? Dobra, ja spieprzam teraz do góry, żeby mnie tamten nie zjadł. Mój score, słuchajcie, jest w lewym dolnym rogu i tam sobie możecie go ogarnąć. Uuu, la la, my friends. Ja bym sobie zestrzelił tego na górze, ale boję się, że go nie trafię po prostu. Dobra, tego sobie zjadłem. W ogóle... No i sam zostałem zjedzony, widzicie? Widzicie, na czym to polega? Tak, na tym to polega, słuchajcie. A załóżmy, dam sobie teraz nick Poland. O, i jak widzicie, steruję sobie takim pokebalem śmiesznym. W ogóle nie wiem, kto wymyślał te wszystkie skiny, ale są w miarę fajne. Czasami zacina, słuchajcie, czasami o, zaczyna się robić jakieś coś takiego, różne dziwne rzeczy. O, strzelił do mnie, ale nie trafił. Ciota. Dobra, żeby tutaj nie zostać zjedzonym. China gdzieś tam poleciała w tego Apple'a, bezsensownie. No ale wiadomo, że nie każdy umie grać. Ja też gram w tą grę dopiero po raz drugi i... Ale panie, panie, co pan mnie tu tak... O, ten pies Doczy jeszcze tutaj nawet fajny jest, nie? To też mi się podoba. Będziemy sobie zmieniać skiny. Uuu, ala, la, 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 la. Jedziemy sobie na dół, zbieramy wszystkie kuleczki i hopsa, już kogoś zjedliśmy. Gościu się nawet nie zorientował, jak na mnie wleciał. No. Właściwie to ja na niego, bo tak się, wiecie, zderzyliśmy. O, proszę i o, wiedziałem, że to będzie raczej głupie posunięcie. No i było, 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 było. O! O! Hej, on wcale nie był teraz taki dobry. Dobra, zmieniamy sobie na Nazi, słuchajcie. A skin Nazi już tu nie działa. To przypał. Przypał, słuchajcie. Kiedyś jeszcze działał. Może źle coś wpisałem, ja wiem. O, tam jeszcze postrzelał sobie do mnie. Jakiś ziomeczek. Ulala, ulala, la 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 la. No widzicie, jak tam się różni jedzą ludzie. Różni ludzie się tam jedzą. Dobra, zbieramy, zbieramy szybko. Hopsa i połknęliśmy kolejnego osobę i tej już nie połkniemy. No trudno, dobra, no to lecimy dalej. W ogóle 3 razy już padłem. Naprawdę, tu jest czasami po prostu ciężko, no.
Auć. Gościu prawie mnie zjadł. O, a ja zjadłem sobie tego tutaj. O, ale dużo, ale dużo kuleczek. Dobra, zbieramy sobie wszystkie kuleczki najmniejsze. No ciężko jest, powiem wam szczerze, naprawdę czasami jest ciężko. Ale powiem szczerze, różnie to bywa, no. Czasami daję radę, czasami nie. Chyba mój rekord to byłem drugi na serwerze raz, ale też mnie zjedli bardzo szybko. Bo zaczęli do mnie strzelać, w ogóle muszę ogarnąć, jak się strzela w tej grze. W sensie się strzela takimi małymi kuleczkami, o, to jest wtedy fajne, nie? O, na przykład teraz sobie kogoś zjadłem. I zaraz może się uda jeszcze kogoś zjeść. W ogóle nick w tej grze, słuchajcie, możecie wybrać naprawdę dowolny, dowolny. Możecie się nazwać penis, możecie się nazwać dwa penisy, możecie się nazwać cztery penisy, 8 penisów, 6 wagin, możecie się nazwać jak chcecie. I bez żadnych ograniczeń. Możecie się nazwać nawet Hitler, bo nieraz widziałem ludzi. I Hitler to jest, słuchajcie, skin. To jest skin w tej grze. Nie jedzcie mnie. O, dobra. Udało się. A jakbym tą ósemkę, słuchajcie, zjadł, byłoby super, ale chyba jej nie zjem. O, jak połknęłem, kurczę. A, tego ojo nie połknę. Słuchajcie, jak macie taką samą wielkość jak ktoś, to nie połkniecie go. Żeby, słuchajcie, kogoś połknąć, musisz być większym zawsze. Non stop. Także jak nie jesteście więksi, no to niestety. Tutaj wygrywa tylko najlepszy. No ale jak widzicie, score mi rośnie, na razie tym nazi dobrze mi idzie. Ulala, ulala, la, la, nie trafiłem, a szkoda, no peszek. O, gość ma skin origina. To też jest dobra sprawa. Dobra, rozdzieliłem się na 4 części. To na pewno było częściowo błędem. Tak, częściowo błędem. To, że się na 4 części rozdzieliłem. O, ja już stamtąd spieprzam. Dziękuję, do widzenia. Tam się strzelają jeszcze ludzie na górze. O, a my tu sobie będziemy jedli tych mniejszych. Są srogie jakieś. Srogie rzeczy. O, zjem go, zjem go! Dobra. A, czy ja się połączę? Tak, połączyłem się i już jest odwet. A. No, wytrzymałem. No jak widzicie, po jakimś czasie, słuchajcie, się złączają, ale ten czas naprawdę czasem się tak wydłuża, że ej, masakra, ale pożarłem, ula la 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 la. Panie Janie, czas już wstać. No można by tu śpiewać różne rzeczy teraz. Gdzie tam, nie będę ryzykował. Kurde, panie.
Dobra. Słuchajcie, jak macie, załóżmy dwie kulki, tak jak ja teraz, i strzelacie sobie, no to pamiętajcie, że wasze dwie kulki dzielą się wtedy na cztery kulki. I to się wtedy tak dzieli dziwnie, że naprawdę można sobie przewalić, ale im większą jesteście kulką, tym ciężej was zjeść, nie zapominajcie o tym. O. Na przykład teraz, słuchajcie, wjeżdżając w te zielone pola, te, które mam załóżmy teraz po lewej, jest po prostu coś takiego, żeby mnie rozwaliło na kilka malutkich kawałeczków i byłby po prostu przyps. O jak Ojo teraz zje sobie te dwie kule, to będzie większy ode mnie. Spierniczam teraz stąd. Oj, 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 oj. Sami widzieliście. Sami widzieliście, słuchajcie, to jest to, o czym mówiłem. To jest to, o czym mówiłem. No i mnie takie rzeczy wkurzają, naprawdę wkurzają mnie na maksa. No i teraz jest ciężko unikać. No i ktoś się bawi w strzelanie. Jakiś skurwiel podły. Ja wam dam zaraz strzelać do mnie. No i słuchajcie, no z takim strzelaniem rozbija się inne kulki. W tym przypadku to akurat byłem ja. No ale połączyłem się ostatecznie, wytrzymałem. Tylko od tych zielonych, słuchajcie, trzeba się trzymać do daleka, bo jakiś skurwiel się trafi, ukryje się za tym zielonym i będzie do mnie strzelał. Mnie tu nawet nie było, chłopcze radarowcze. Nie, spokojnie, on mnie nie będzie brał. Ciekawe, czy ja bym mógł teraz w niego strzelać. O. Dobra, spierniczam stąd. Mnie tu nawet nie było, słuchajcie. No tam na górze mamy jakiegoś... Aj. Ale i tak nie ogarnę go. O, pi, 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 pi. Strzelony, zatopiony i pi, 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 pi. Ojejciu. Co tu się porobiło, wy chore pojeby. Co tu się porobiło teraz? Dobra, trzeba się szybko połączyć. Bo jak się nie połączę, to będę miał po prostu przesrane. Aj. Bym się tylko szybko połączył. Szybko, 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 szybko. Jak się teraz połączę. O, już jeden się połączył. Spoko. Zaraz się będę mógł łączyć dalej. W ogóle, żeby się połączyć, słuchajcie, trzeba odczekać jakiś tam czas dany. Ja nie wiem, jaki on jest tam dokładnie. Ale no trzeba odczekać.
I ja już się mogę połączyć, dobra. I Rosję sobie zjem teraz. Dobra. Myślę, że Sanik nie zje mojego nazi, tego większego. Myślę, że nie ma ze mną szans. Jako tako. Ten Noiker już może mnie zjeść. Ale widzę, że też nie ma na mnie ochoty. To dobrze, to dobrze, słuchajcie, ja jestem niesmaczny, mnie nie można jeść. Nie, nie, nie ma opcji. Nie, nie, mnie, mnie, <laughs> no co wy, mnie, nie ma opcji. Dobra, no to lecimy dalej. W ogóle w tej grze wiecie, co jest najgorsze? Że nie mam nawet jak się napić! <laughs> Argentyno, nie strzelaj do mnie. Proszę cię. Proszę cię, nie strzelaj. Nie strzelaj do mnie. Draniu, ty okrutny. Dobra, jestem już, słuchajcie, 9 na serwerze, słuchajcie, nie wiem, czy widzicie, nie mam, mamo, nagrywam teraz z kamerką, proszę cię, wyjdź. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, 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 dół. Łączę się, łącz się, łącz się. Łącz się, taksi. Bo zaraz będę miał przewalone, słuchajcie, jak się nie połączę. Dobra. Już lekko jestem połączony. Oby nie zjadł mi tego Naziego. Mniejszego mojego. Nie zje, nie zje, nie zje. Nie zje. I teraz łączenie. I kumbek! Uuu, lala, jestem 10 teraz na serwerze. Słuchajcie, to naprawdę... Uuu, panie. Ten gościu jest czwarty, który się teraz tutaj tak rozmnożył przed chwilą. No i dalej jest w sumie czwarty. Nic mu nie dało to rozmnożenie. A ja jestem dziewiąty, słuchajcie. To znaczy, że tylko 8 osób może mnie zjeść w tym momencie. O! O, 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 jak go pożarłem. Nie stracę, chyba stracę swojego Naziego teraz. No niestety, jak widzieliście, słuchajcie. Czasem po prostu... No czasem się traci, czasem zyskuje, taka jest gra. No ale wciąż jestem dziewiąty, no przynajmniej to mnie troszeczkę uspokaja. No ale i tak jest ciężko teraz. Zbieram te małe kółeczki. Mój score, słuchajcie, to jest 1914. No i to mi dodaje, słuchajcie, dziewiątą pozycję na serwerze. Okej. No jeszcze mnie ktoś tu sfidował. Jestem ósmy! Ósmy na serwerze, tak! Dobra, daję radę. Daję radę, proszę uspokój się. Ta gra naprawdę jest niesamowicie ekscytująca, gdy już ten poziom gry przekracza już jakiś tam dany próg. I jeszcze raz strzelimy sobie i proszę państwa, no teraz to pojechałem ostro. I jeszcze raz, jeb! Szósty jestem, jeb! Aaaa.
Gościu mnie od tylca zjada! Aaaa! Co ja narobiłem? Przecież to niemożliwe jest! Niemożliwe! Dobra, zagram sobie jeszcze raz. Zobaczymy, gdzie jest mniej graczy na oceanie gdzieś tutaj. Nie, dobra, gramy na iście. A, jeszcze tylko się napiję, bo słuchajcie, to jest imponujące. Ech, pocisnę z buteleczki. No i jazda, słuchajcie, bierzemy naszego taksiego i teraz śmigamy już, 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 już. O, gościu ma nick AIDS. Fajny nick. Muszę sobie taki zarezerwować później, zarezerwować. O, patrzcie jak szybko śmiga. Patrzcie, możecie sobie tak denerwować różnych graczy, tak jeździć sobie obok nich, w sumie robić co chcecie. A, i te zielone, słuchajcie, rozmnaża mnie na takie małe kuleczki tylko wtedy, gdy ja jestem większy od tego zielonego, czyli w tym przypadku akurat nie zadziałało. Aj. Nie zjadłem. Dobra, ale wciąż zbieramy, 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 słuchajcie, zbieramy, zbieramy, trzeba zbierać. Dopóki zbieramy, wtedy jesteśmy najlepsi, a jeśli nie zbieramy, to już jesteśmy kitem i shitem i wszystkim, co jest srogo małe, srogo słabe. No a my chcemy, słuchajcie, być najlepsi, dobra. Zjemy i zjemy wszystkie kuleczki, wszystkie kuleczki moje, wszystkie. Oddajcie. Ucie, panie. Ty już nie bądź taki mądry, kurde. W ogóle szkoda mi, no, byłem w takiej pięknej sytuacji w poprzednim razem, a tu takie coś. No i widzicie, już powoli się odbijam. No tutaj zjadłem sobie troszeczkę przed chwilą. Naprawdę te strzały są po prostu warte siebie. W pewnym momencie. Nie, nie dam się zjeść, ty chory pojebie. Nie ma nawet takiej option. Dobra. Ale sobie zjadł teraz. Dobra, ukryłem się, słuchajcie, w tych krzaczkach. Sorko, że nic nie mówiłem. Ukryłem się w tych krzaczkach tylko po to, żeby po prostu mnie nie dopadli. No, a w tych krzaczkach już teraz chyba nie będę mógł się ukryć, bo niestety już mam... Troszeczkę jestem bardziej wykokszony.
Dobra, i raz, i już zjedzony, hops. I jeszcze go dobijemy. No i zjedliśmy sobie go, słuchajcie, zjedliśmy go. Ucie panie, ile tu tego jest, ile, ja się pytam, ile. Ulala. Meine friendo. Aj. No cóż, no słuchajcie, niestety zostałem zjedzony teraz. No ale czasem, słuchajcie, rozdzielanie się to jest ryzyko, no i jak widzieliście przed chwilą, zostałem zjedzony. Cóż no, wszystko ma swoje wady, zalety niestety, hierarchia wartości i tak dalej. O, zjadłem sobie teraz kogoś. W ogóle to musi być wkurzające, gdy tak sobie, słuchajcie, jedziesz sobie, załóżmy, jesteś taki jeszcze malutki, a ktoś ci strzela tak z dupy, <laughs> giniesz już na samym początku. No to jest wkurzające, tak, nie każdy tak robi, ja sobie strzeliłem nawet teraz dla takiego testu, no ale ogólnie zazwyczaj tak nie robię. Do małych się nie strzela, słuchajcie, taka jest zasada. Tylko do już takich większych, jak nasz poziom już będzie troszeczkę bardziej taki ogarnięty. A ten Earth tutaj za szybkie jest. No słuchajcie, te małe są po prostu za szybkie jakieś takie. O, pararararara, ale strzeliłem. Mocium panie, jak pojechałem teraz. O. Tutaj sobie zbieram, już fiduję sobie dwóch moich gości. Już fiduję, już, już. O, jeszcze mnie ktoś sfidował, dziękuję, dziękuję. Dobra. Aj, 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 nie weszło. Dobra, tylko drzwi zamknij, Gabryś. Dobra, już jestem troszeczkę większy, słuchajcie, już troszeczkę podrosłem. No, jednakże ten skor jeszcze jest zasadniczo niski, więc zaraz trzeba będzie komuś strzelić. Na przykład temu! Ha, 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 ha. Sam się prosił. Prosił się. Mhm. Słuchajcie, naprawdę, strzelać tutaj trzeba często. Często trzeba ryzykować, bo dopóki ryzykujesz, to słuchajcie, jesteś w stanie coś wygrać, a jeśli już przestajesz ryzykować, wtedy jest no po prostu słabiutko, będę z wami szczery, więc starajcie się jednak strzelać, jeśli będziecie grali w tą grę. Jeśli oczywiście będziecie chcieli sobie poszpilać w te kulki. No, a tutaj to słuchajcie, można naprawdę nieźle polecieć w kulki. Jeśli chodzi o tą grę, to bym powiedział, że jest specjalistą nawet w tym. Dobra, i ja już się zwiększam i już tutaj... Mocium, panie, przecież ja go nawet nie zjem. O Jezu, dałem dupy.
A, udało mi się uciec, ale... No było ryzykownie. No niepotrzebnie, słuchajcie, strzeliłem, ale jak ja mogłem to wtedy jeszcze wiedzieć? Tak samo teraz. To było po prostu słabe, nie? To było masakrycznie słabe. O, no chodź, no co, już do większego to nie podskoczysz, kurde. Dobra, ja stąd walę dzidę, mam nadzieję, że nie będzie do mnie nikt strzelał. Zastrzelę cię, ty chory pojebie. <laughs> Czy to nie było piękne? Czy to nie było piękne? Co ja teraz odjebałem w tym momencie? Słuchajcie, to było przepiękne. No to było wspaniałe po prostu. Dobra, teraz tylko jak się stąd wydostać. Jest! Jestem już moją dużą kuleczką i tak! Wydostanę się stąd, tak! Oh god, ale to było piękne, słuchajcie, widzieliście, zaryzykowałem. To się nazywa ryzyko. To w tej grze jest doceniane, no zaryzykowałem, no i udało mi się. Jeszcze jakbym tego sobie tam na górze zgarnął, ale już raczej go nie zgarnę. Kurde, ten niebieski mnie tam goni na górze, panie, wyjdź! Wyjdź ode mnie! Czemu on... Mam nadzieję, że on nie leci w moją stronę. No nie, on goni tych na dole, on się nawet mną nie przejmuje, ależ zjadłem, panie! Panie Janie, czas już wstać. Chyba że woli pan dupy dać. Dobra, musiałem uciec. Musiałem, niestety byłem skory do ucieczki. No chyba nie będziecie na mnie skakać, co? Z pięśćmi? No niestety, słuchajcie, ta gra to jest czyste ryzyko. Tutaj się ciągle non-stop się ryzykuje. No jak widzieliście, znowu coś przegrałem, zaraz znowu coś wygram. I mam nadzieję, że uda mi się wskoczyć gdzieś na górę tabeli, chociaż no na razie się na pewno nie zapowiada. O, już tam jakiś Poland jest. Goni mnie Slal. Slal mnie goni, ale czy mnie dogoni, to już raczej nie sądzę. Bym strzelał teraz, ale niestety na plecach już mam kogoś i nie dostrzeliłem. Ajajajajaj. Ajajajajajajajajaj. No powiem szczerze, jestem w dupie, jestem w koszmarnej dupie teraz. Koszmarna dupcia. U, żeby tylko nie strzelali do mnie. U, żeby tylko. U, panie!
Nie, no chyba nie zjedzą mnie. O! Co ja żem odpierniczył? Nie! Nie! No cóż, słuchajcie. Niestety, no, padłem, padłem, no. Panowie, jeśli chodzi, oczywiście i panie, jeśli chodzi o pierwszy odcineczek naszego Agar.io, to by było na tyle. Zapraszam was na kolejny odcineczek. Trzymajcie się, Taksi ZRT, piona!
Didn't even get to cross.